Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. E, moi drodzy, ym, jest to seria popieprzone setupy, w której to wy, w której to wy proponujecie em, setup, którym ja będę grał najczęściej. Będzie on jakiś nienormalny, tak jak i w tym wypadku, jak widzicie teraz na ekranach, na dowód, że takim właśnie setupem grałem, jaki, jaki prosiliście, jest to e, snajperka C S L R cztery z celownikiem czterdziestką, z zamkiem dwutaktowym e, oraz pistolet Q B Z, z tego co e, pamiętam, z, z niczym, bez żadnych dodatków. Wiem, że jednym z wymogów, który podał bodajże Kuba Krawiec, z tego co pamiętam, e, to on napisał ten komentarz, a jeżeli nie, to, to bardzo przepraszam tego kogoś, że pomyliłem. Na pewno pojawi się to na ekranie. Teraz wam. Ale w każdym razie bodajże Kuba Krawiec napisał ten komentarz <clears throat> z tym setupem i prosił, żeby do, do pistoletu do Q B Z dołożyć celownik Ghost Ring. A niestety do tego musiałbym trzydzieści razy zabić z tego pistoletu, a zwyczajnie mi się nie chciało. A jest to tak malutki szczegół, tak nic nie zmieniający, że stwierdziłem, że w sumie chyba nic się nie stanie. Takie, takie mam wrażenie, prawda? Nie wiem, jak wy o tym sądzicie. Nie wiem, co wy o tym sądzicie. W razie, jeżeli byście się zastanawiali, dlaczego kurde, tak dobrze mi tą snajperką idzie, w sensie wychodzi na to, jakbym miał kwadrację na plusie i tym podobne, to wyciąłem wam tutaj nudniejsze momenty, fragmenty, w których w ogóle nikogo ani razu nie zabiłem, tylko po prostu biegałem po mapie przez pół godziny, aż w końcu najzwyczajniej w świecie zginąłem. Dlatego, że to by się po prostu według mnie przynajmniej słabo oglądało. Oprócz broni, jednym z wymogów był Team Deathmatch. Niestety Kuba nie napisał na jakim, w jakim trybie, w sensie czy hardcore, czy normal, ale stwierdziłem, że jeżeli chcę grać bardziej hardkorowo, to zagram na normalu. No takie, <laughs> takie tam. W każdym razie mm, gram tutaj na normalu oraz tak jak, em, tak jak Kuba prosił, na e, mapie Operation Locker. E, na największej siece po prostu tutaj, no ja tej mapy ogółem, ja tę mapę ogółem średnio lubię. E, a co dopiero, co dopiero na takiej, w, co dopiero z takim setupem. Piękny headshot. Um, na końcu gameplayu, jak już nagram cały swój głos i tak dalej, to zobaczycie wynik, który miałem pod koniec i powiem wam, że wbrew pozorom nie jest on wcale aż taki zły. Tutaj mi się po-, chciałem wyciągnąć pistolet i mi się pomyliło, przez przypadek wyciągnąłem co innego niż chciałem. E, w każdym razie wbrew pozorom nie jest on wcale taki zły. Co prawda nie jest to K D Radio na plusie, ale mm, nie jest to, nie wiem, na przykład zero zero dwanaście, nie? Czy, <laughs> czy coś w tym stylu. E, tak, o czym by wam tu jeszcze, kurczę, powiedzieć? Mm, O! Yy, Sekunda, próbuję zebrać myśli i dlatego tak, yy, taka cisza przez, seku- przez sekundę była. Yy, o, według analiz YouTube'a większość widzów do, yy, jednak czeka, znaczy ogląda film do tego momentu. Tak więc, yy, korzystając z okazji, że jeszcze tu jesteście, chciałbym wam powiedzieć, że, mm, że, że miło by mi było, gdybyście napisali w, komentarz, w komentarzach swój, em, swój pomysł na jakiś taki porąbany zupełnie z kosmosu setup. Tak jak mówiłem, Magnum z, Magnum z tłumikiem, celownikiem czterdzieści i baw się, nie? I dwójnogiem najlepiej jeszcze. Szkoda, że taki, takie coś nie jest możliwe, bo byłoby oj, śmiesznie. Śmiesznie. Tak jest. Mm, przy okazji mam do was takie małe pytanie. Robiłem tutaj cięcia, które mam wrażenie, że wyszły takie zupełnie niewidoczne. Napiszcie, czy widzieli, czy zauważyliście, e, czy zauważyliście różnicę. A tak notabene, całkiem fajnie mi się tą snajperką grało. Naprawdę przyjemnie. W życiu bym nie pomyślał, ale na, yy, o czymś takim, ale naprawdę przyjemnie mi się tym, tym setupem grało. Ze względu na to, że musiałem dużo bardziej rozważnie grać. Nie mogłem, wiecie, biegać gdzie mi się podoba, musiałem się trzymać z daleka, bo to jednak celownik czterdzieści. Musiałem celować w głowę, bo to jednak jest normal. Um, a na dodatek jeszcze, jeszcze Operation Locker, czyli mapa, która mi przynosi pecha. Więc y, powiem wam, że kurczę, w życiu bym się tego nie spodziewał, ale naprawdę przyjemnie mi się tym grało. Jak widzicie, tutaj no-scope'y jeden za drugim czasem wchodzą. Chyba nawet miałem jedno takie życie, mm, że po respawnie zabiłem aż trzech gości. Z tego co pamiętam. Nie wiem, czy to już było pokazane, czy jest dopiero pokazane, ale... Czy będzie dopiero w sensie... Um, ale w każdym razie pamiętam, że kurde, tak się zdziwiłem, że uhuhu. <laughs> No. Kurczę. Tak teraz patrzę na ten gameplay, całkiem nieźle mi tu szło. <laughs> Chyba aż częściej, częściej będę um, czymś takim grał. Już nawet nie dlatego, żeby nagrać filmik, ale dla samego relaksu. Tak jest. Mm, przy okazji, proszę was, aby jeżeli wypisujecie setup, to proszę was, żebyście pisali wszystko. E, czyli na przykład tak, broń A K dwanaście, em, załóżmy refleks, brak, brak, dwójnóg, ok? W sensie, żebyście pisali każdy dodatek, każdy osobny doda- dodatek, bo jeżeli nie napiszecie nic, to ja nie wiem, czy wam chodzi o to, żeby tam nic nie było, czy że ja mogę sobie wybrać, co tam będzie, prawda? Bo tak to normalnie na początku chciałem wybrać do tej, e, do, do tej snajperki laser, który mi, by mi naprawdę mega pomógł, no bo no-scope'y bym mógł strzelać bez, bez większego problemu. Kurde, nos mnie swędzi. E, ale stwierdziłem, że no nie będę sobie życia ułatwiał, prawda? W sensie nie o to chodzi, e, nie o to chodzi w tej serii.
E, żeby mi szło prosto, prawda? Chodzi o to, żebym się troszkę jednak mimo wszystko namęczył. Ale dobra, e, zauważyłem, że już po prostu nie mam o czym gadać i szukam tematów czasem na siłę. E, po pewnym czasie muszę się lepiej troszkę czasem przygotowywać do tych odcinków. E, przynajmniej wymyślić sobie t-, temat, o którym będę e, mógł gadać. O, <laughs> notabene jeszcze gwiazdkę zwiadowcy tą snajperką wbiłem. Po prostu samo szczęście. Powiem wam, samo szczęście. Ale dobra, tak jak mówiłem, e, teraz powinniście widzieć e, ten, ten końcowy taki ekran, gdzie dostaję tam punkty, e, tabelę wyników i tym podobne. I em, jeżeli już się wam ta e, tabela a, pojawiła, to widzicie, że wynik e, na koniec całego e, deathmatchu był dziewiętnaście na dwadzieścia cztery i przysięgam z ręką na sercu, ani razu nie zagrałem innym e, setupem. Ani razu. Nawet nie podniosłem innego setupu, nawet z granata nic nie zabiłem. Tak więc, em, tak więc, tak więc, tak więc, e, to tyle. Pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o subskrypcjach i hej, cześć, pa pa! E, moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie jak zwykle em, w świecie Battlefielda czwóreczki o, em, o moich ulubionych trybach.